Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto czekoladowe do ciasta Kosmita. Jest to nietypowe, efektowne ciasto. Potrzebować będziemy dwie szklanki mąki pszennej, szczyptę soli, dwie duże łyżki kakao, kakao mam ciemne, półtora łyżeczki proszku do pieczenia i suche składniki należy przemieszać i później dołożymy jedno jajko, pół szklanki mleka, 3/4 szklanki cukru i pół szklanki oleju. Szybciutkie ciasto i ciasto będziemy piekli w 170 stopniach około 30-40 minut. To zależy, jaki mamy piecyk, bo każdy z nas ma inny piecyk, więc umawiamy się, że pieczemy ciasto i sprawdzamy wykałaczką i wykałaczka po upieczeniu ciasta wykałaczka musi być sucha. Składniki dokładnie łączymy, wyłożymy do formy. Formę mam wyłożoną papierem do pieczenia 20 na 20 centymetrów. Musimy idealnie ciasto połączyć. Tak. Jeszcze brzegi też musimy pamiętać, aby zebrać. Tak, ja myślę, że to już mamy połączone. I teraz należy przełożyć ciasto do formy. Zawsze brzegi sobie zbieramy i przerabiamy. Tak. I tak przygotowane ciasto czekoladowe dajemy do formy. Wyrównujemy i wędruje do piekarnika.
Ciasto musimy robić etapami, ponieważ teraz pieczemy ciasto czekoladowe, później zrobimy biszkopt i jeszcze musimy zrobić galaretkę, jabłka z galaretką. Ciasto należy dokładnie wyrównać i tak jak wspominałam, na około w moim piekarniku 35 minut około wędruje do piekarnika. Tak wygląda ciasto czekoladowe do ciasta Kosmita. Ciasto mamy w piekarniku, a teraz przygotowujemy galaretkę. Potrzebować będziemy 3 duże jabłka, jedną galaretkę. Ja mam galaretkę agrestową i 3 łyżki cukru. Oraz tutaj mam 3 łyżki wody. Do wody dodaję cukier i to należy zagotować. A jabłka pokroję na ręcznej krajalnicy i do gotującej się wody z cukrem dołożę jabłka i zasypię suchą galaretką. To będziemy mieli przygotowane galaretkę z jabłkami. To należy tylko przeprażyć, tak aby jabłka po prostu były przeprażone i dosypiemy suchą galaretkę. Tutaj już mi się woda gotuje, więc przekładam jabłka. Należy to pomieszać i dodajemy suchą galaretkę. Mieszamy. Jabłka muszą być takie szkliste. To świadczy o tym, że już są przygotowane. Musimy to troszeczkę przygotować. Mieszamy i dosypujemy suchą galaretkę.
Należy to bardzo, a bardzo dokładnie pomieszać. Tak to wygląda. Bardzo dokładnie mieszamy i oczywiście studzimy. Ciasto czekoladowe już mamy upieczone, studzimy, a teraz zrobimy biszkopt. Na biszkopt potrzebować będziemy 4 jajka, szczyptę soli, oddzieliłam białka od żółtek, pół łyżeczki proszku do pieczenia, 4 duże łyżki cukru i tutaj mam 4 łyżki mąki pszennej, 1 łyżkę mąki ziemniaczanej i szczyptę zielonego spożywczego barwniku. Jak sama nazwa mówi, ciasto Kosmita, będzie to taki zielonkawy biszkopt. I teraz białka z cukrem ubijam na sztywno. Białka już mam ubite. Teraz dodaję po jednym żółtku, cały czas ubijając. Tak, składniki już mam połączone. Teraz obie mąki, barwnik i proszek, połączę i przesieję do masy jajecznej. I takim ruchem półkolistym należy to wymieszać. Mieszamy, aby zachować jak najwięcej powietrza w biszkopcie. Już widać, że barwnik zielony się w masie jajecznej rozpuszcza. Dałam niewielką ilość i biszkopt będziemy piekli w 170 stopniach około 20 minut. Musimy idealnie pomieszać, aby ciasto miało jednolitą, zieloną konsystencję.
Tak. Tak, już mamy. Przekładamy do formy, w której piekliśmy ciasto czekoladowe o tych samych wymiarach. I biszkopt wędruje do piekarnika. Wyrównujemy powierzchnię na 25 minut w 170 stopniach. Tak przygotowany biszkopt do ciasta Kosmita. Biszkopt mamy w piekarniku, a teraz zrobimy krem. Do kremu potrzebować będziemy 25 deko masła o temperaturze pokojowej, pół szklanki mleka, jedną szklankę mleka w proszku i 3/4 szklanki cukru pudru. Masło z cukrem pudrem ucieramy do białości. Masło już mam utarte. Teraz dosypujemy część mleka w proszku, dolewamy mleko płynne i ucieramy na puszysty krem. Krem mam już utarty. Ciasto czekoladowe przekroiłam na pół. Biszkopt mam pięknie wypieczony. Tutaj mam tężejącą galaretkę. I tutaj mam pół tabliczki białej czekolady i do białej czekolady dodałam łyżkę masła i łyżkę śmietanki i to podgrzałam. Oraz tutaj mam zmielone orzechy pistacjowe. To już dowolna ilość. I teraz będziemy składać ciasto. Biszkopt czekoladowy smarujemy kremem. Całą powierzchnię należy posmarować kremem i wykładamy biszkopt. Dociskamy i również biszkopt smarujemy kremem.
I teraz wykładamy tężejącą galaretkę. I musimy uważać, aby ta galaretka nam nie spłynęła po bokach. Rozkładamy na całej powierzchni. Galaretka musi być tężejąca, bo tak jak wspominałam, ona nam po prostu popłynie. I całą powierzchnię wykładamy galaretką. Tak, mamy przygotowane. I teraz cieniutko smarujemy biszkopt, ciasto kremem i przykrywamy tężejącą galaretkę. I ciasto mamy gotowe i teraz będziemy tylko ciasto dekorować. Musimy dociskamy, dociskamy i wierzch ciasta, tak jak już wspominałam, polejemy czekoladą. Zrobimy takie kółka, a w środek damy orzechy pistacjowe.
I ciasto Kosmita powędruje do lodówki najlepiej na całą noc, a jeżeli nie mamy czasu, to tak 4 godziny, tak by wymagało, żeby ciasto było w lodówce. Jeżeli gdzieś jakieś kółko mamy niedokładne, to sobie go poprawimy. I w środek dajemy orzechy pistacjowe. I tak wygląda ciasto Kosmita, które wędruje do lodówki. I tak oto wygląda ciasto Kosmita. Musimy. O. I tak oto mamy ciasto Kosmita. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto Kosmita.